Cześć, siemaneczko, z, z tej strony ja, G D Kicaj i dzisiaj jest ze mną, co prawda nie koło mnie, tylko na mesku, ale... Akurat się wydarł. Jest to mój kolega Serwer trzysta sześćdziesiąt. Dobrze wiecie, kto to.
Polski lis. Polski lis.
No.
Ma Minecraftowy. Który, który jest prosem Skywars.
Może go słychać albo nie, dobra, ja zaczynam grę.
Najwyżej będzie się słychać, a ktoś się drze, to wiadomo, że to ja.
Tak. Um, najpierw go łukiem walnę. Teraz siekierką. Nie trafiłem, ja nie mogę, ja to jestem noob.
A ja się...
Trafił. Trafił. Kurde, trafili.
I najgorsze jest, że ja nie wiem, o co, o co ci chodzi.
Ale, konf ale konfuzja w niego wleciała. A teraz go w ogóle nie trafiłem.
Ej, a na was? Ej, a nagrywasz na czy co?
Co?
A ty nagrywasz, a ty nagrywasz w tym momencie na zapas?
Nie na zapas ogólnie.
Okej.
No, nie wiem, czy słyszeliście, ale teraz gadam się z kolegą, nie?
Ej, ale ja tam gram w Bedwarsy na, na Sky, Sky, Sky Games, na najlepszym polskim serwerze.
Nie reklamuj!
Dobrze. O nie, co
O, porobiłem, wygrałem!
Foxcraft
Chwila, tylko pokażę mojemu koledze do kamerki.
kropka p l. Foxcraft kropka p l.
E, bo mi film zdejmą, nie reklamuj.
Dobrze.
Dobra, przeszedłem. Lecę dalej. Tego gościa muszę porobić.
Dobrze. No, dobrze, już nie będę reklamował. Ej, ci powiem, że, że nawet krótki nie schodzi tutaj.
Kurde, uderzył mnie. Dobra, ja tutaj robię misję.
To prawo.
Mm. O kurcze. Kurczaki. Hop. Tyk, tyk, tyk.
Haha. E, jakby to powiedzieć kurczaki jak? Kwa, kwa, kwa.
A tam. Dobra. A ja mam bardzo mało życia, więc się trochę boję.
A ja się boję, bo ja nie mam miecza, już mam.
Jeden mnie trafił, a drugi swojego odstrzelił, więc pięknie.
Ej, tak w ogóle, gdyby ktoś chciał wspomóc kanał, to jakby ktoś chciał, to za niedługo będą streamki na Facebooku.
No.
I będzie team donation. Ja, ja. I no i tutaj będziemy prosić na live'ach pana Huntera o pozwolenie na, na, na pozwolenie o, mani- o moc manipulacji.
Jezu.
Tak. To
Na pewno No akurat do, przyjmie. I pozwoli.
Tak, on, on nam da podpowiedź, on, on może powiedzieć nie, ale my na to jesteśmy trochę przeszykowani, bo powiemy, że inaczej, y, nie wiem, że inaczej go znajdziemy i Hunter straci kanał.
No. Ja już chyba powoli kończę film, bo już jest trzy minuty. <laughs> A znaczy... No.
A i go zrobić trzy minuty.
Nie mogę. Muszę kończyć. To nara.
Do zobaczenia.